Siemaneczko, jestem Lent, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pojedziemy sobie troszeczkę moją zatereczką. Wiem, że dawno odcinka nie było, spowodowane jest to tym, iż miałem troszeczkę nauki i tak dalej, i tak dalej, sprawdzianów. Bywa tak czasami. No, świetnie. Jak widać, ma progi. Taka nowa rzecz. Moim zdaniem bardzo fajnie. Jedyne co brakuje mu do full visual możliwego, jakie tylko jest, to są wydech, znaczy wydechy, a dokładnie to wydech. No i zobaczmy, ile umycha. Tak szczerze. Pewnie powyżej stówki, jak to zwykle. Jak zwykle to nie będę płacić. To mi się właśnie nie podoba w Zrce, że ma gigantyczne te naprawy. Znaczy, mało co ma się tutaj rozwalić, bo po prostu nie ma co tu się rozwalać za bardzo. No ale no przykładowo no światła. Takie właśnie fajne rzeczy się najbardziej rozwalają. Drugą rzeczą, dlaczego mnie nie było, jest, iż gram w inną grę coraz więcej, dlatego również nie ma wydechów. Prawdopodobnie jakbym grał cały czas na pylo, byłyby wydechy plus może jakaś jeszcze rejka. A na razie to gram sobie w Paydaya. Oczywiście dwójkę, chociaż jedynkę też mam. Od kolegi, ale mam. Aha.
Dobra, może się przejedziemy prosto. Aha. No, rozumiem takie skręcanie. No może pojedziemy sobie na cygana. Może trochę naokoło, ale nic nie... No, nawet nie no, pojedziemy tędy, dobra. Promka nie przebita. Także nie ma lipy, nie ma biedy. Wiecie, co mnie teraz ucieszyło? I wiecie, dlaczego nie dodawałem na L2? Nie na L2, tylko na H2? Ła, Munka nie ma. Dobra, to sobie tutaj stanę. Ja już wam pokazuję, dlaczego nie opłaca już teraz się pracować na tej pracy. Proszę bardzo. O właśnie. Ta zmiana. Wiedziałem, że taka zmiana będzie. Od samego początku wiedziałem, że taka zmiana będzie. Gdyż ta praca jest opłacalna tylko w jednym wypadku. Jeżeli jest powyżej... No, teraz jest akurat bardzo fajnie. Bo jest weekend, ale w tych godzinach normalnie jest około 300 osób. Może, no tak mniej więcej. Także po prostu RIP. Moim zdaniem to już ta praca nie ma sensu. No chyba, że podniosą zarobki. No chyba. Teraz jedynym, można powiedzieć, miejscem na zarabianie na H2 jest, no, jest, to znaczy może nie jest, ale są mechowie. Jedyne miejsce, w którym da się coś fajnego zarobić. No i patrzcie, jak to leci bokiem. Aż za mocno. Poleciało bokiem jak szalone.
Czasami właśnie brakuje mi tego MK1, ale da się wytrzymać. To, że aż za bardzo leci bokiem, to jest po prostu na plus, w sensie takim, że auto driftuje i to widać. O, proszę bardzo. Nie wiem, dlaczego ludzie po prostu nie lubią tej ZR-ki. Moim zdaniem jest to świetne auto do driftu. W sumie Zrka do niczego innego się nie nadaje, jeżeli nie do driftu. A wygląda jak wygląda, każdy tam ma swój gust. Jedni wolą inne samochody, jedni wolą takie. Ja akurat wolę tego typu. Ostatnio dostałem również wiadomości, że bardziej wygląda to jak jakaś Corolla starsza. Mi szczerze to bardziej pasuje pod Toyotę Suprę, ale to taką starą Toyotę Suprę, która jeszcze miała właśnie wysuwane światła. Jeżeli ktoś nie wie, że taka Toyota w ogóle istniała, Supra właśnie, z wysuwanymi światłami, to teraz właśnie mówię, że istniała i no nieraz widziałem taką na oczy. Bardzo nie wygląda fajnie. A Corolla nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Być może przez te tylne światła, bo to Corolla właśnie ma takie tylne światła. Zależy też która generacja, ale no można powiedzieć, że są takie generacje właśnie, które mają takie tego typu właśnie takie duże światła tylne. Znaczy właśnie oficjalnie jest potwierdzone, że to jest Mazda RX-7, ale właśnie nie jestem pewien, czy to tak na serio jest. Bo model, znaczy no model jest wzorowany, on nie jest tak w 100% Mazda RX-7, o proszę bardzo, tylko tak bardziej wzorowany, żeby to nie było po prostu, że sobie przywłaszczyli tę Mazdę RX-7 i że specjalnie właśnie jest ZR 350, żeby nie było, że nie mieli praw autorskich i sobie po prostu podrabili auto. Raz, że może było i wzorowane, ale nie jest to Mazda RX-7 moim zdaniem. Mi to najbardziej się kojarzy z jakąś Toyotą Suprą właśnie taką bardzo starą, bardzo, bardzo starą. Jedną z tych starszych generacji. No chociaż również dziwne jest to, że w GTA SA jest już to ta Supra, nie jest oczywiście Jester, który ma JDM-owy mimo wszystko. No i jest to prawilna i normalna Toyota Supra. No nic dziwnego, taka Toyota Supra powinna być. A to taki Taka... W sumie ten spoiler to taki troszeczkę JDM-owy, tylko że jakby tego spodu nie miał. W sensie takim, że jakby ten spód tego spoilera, a może nawet wyjdę, pokażę, nie ma problemu. Jakby ten spód, chociaż nie czym miałem to, nie czym miałem to niby pokazać, ale jak macie ten spoiler, porównajcie sobie do tego Jesterowskiego. Mam nadzieję, że większość kojarzy, o jaki spoiler mi chodzi. A jak nie gracie na pylu, to ten Jesterowski to jest taki JDM-owy specjalnie jak do Toyoty Supry. Czyli taki półokrągły na cały tył. Myślę, że wszyscy będą kojarzyć. A tutaj jest taki pół JDM-owy i taki spód, taki troszeczkę... Znaczy spoiler o ten jest również w SGT, jest chyba w no nie wiem, jest w różnych autach, nie tylko w ZRC, wiadomo. Dobra, może pojedziemy sobie. Świetnie, przestało. Ale głos jest cały czas. Pojedziemy sobie może na rafinerię, bo coś tam się dzieje właśnie. Widzę, że teraz właśnie ludzie zaczęli już zostawiać to H2. No bo straciło to sens, no już to wraca nie ma sensu. I wiedziałem, że nie będzie po prostu, no znowu się powtarzam, znowu, że nie będzie sensu tracić tych 3 godzin na jakimś H1, które zarobków praktycznie w ogóle nie ma. Nie mam pojęcia, że czemu to coś jedzie pod prąd. No, na odcinku zobaczę, co to było. Zobaczcie, ile tu jest ludzi. Zobaczcie, ile ludzi już przechodzi na Rawkę, ewentualnie L2. Więc prawdopodobnie wszyscy idą na Rawkę z powodu takiego, że ludzie po prostu nie umieją latać. Tak jest. Problem. Dobra, no to tylko tak zobaczyć. I prawdopodobnie teraz H2 będzie na ostatnim miejscu zamiast na pierwszym lub drugim. Taka jest niestety prawda. Nie mam zamiaru, no już teraz to po prostu nie będę tego zdawać, no bo po co. O, i właśnie tutaj macie Jestera z JDM-owym, czyli taki właśnie półokrągły. No i to jest właśnie Toyota Supra. Dla porównania macie dwie Toyoty Supry Prawdopodobnie nowsze i starsze. Moje jest oczywiście starsze. Ale właśnie taki JDM-owy troszeczkę mi to przypomina, tylko że właśnie... Znaczy to jest Jester Full Visual, ale nie wiadomo... Nie, nie ma wydechu. I być może nie ma zderzaka przedniego, ponieważ go w ogóle nie ma. Ma rozwalony. Dobra, no to ja będę spadać. A Jester fajny, taki właśnie, tylko że Jestery mi się podobają, jak są stuny. Przynajmniej jakiś tam, nie wiem, spoiler JDM-owy. No spoiler, jakiś spoiler byle jaki. Ważne, że spoiler, to do Jestera to ja muszę mieć. Minus Jesterów jest taki, i to jest chyba największy minus tego samochodu, to że po prostu ma napęd na przód i to jest... To boli, bardzo boli. No patrz, jak to leci driftem, to jest takie świetne auto. A ludzie mi mówią, że to auto jest do niczego. Jak ja dobrze zrobiłem i się nie posłuchałem i kupiłem. Znaczy kupiłem, w sensie takim, że polowałem na to auto dosyć długo. Potem tam zmieniłem zdanie, kupiłem Sabrę MK2, MK3, Szatan, polecam. Wow, MK2, MK3. Widać, bo zapierdzielę szybko. Zwykły Jester tego nie zrobi. Jester ma chyba taki sam VMAX jak ta ZR-ka. Stokowo oczywiście. Chociaż pewnie jest MK2, MK3 tak samo. Ale macie taki właśnie... Dobra, tu sobie zaparkuję. Wejdziemy na chwilkę na giełdę. Popatrzymy sobie Jestery, chociaż nigdy tak nie patrzyłem za Jesterami. Jeszcze może wam pokażę. O, proszę bardzo, o taki spoiler mi chodziło. Chociaż ten to jest jakiś taki... A, bo ten jest rozwalony, o to chodzi. Po prostu jest rozwalony, ale właśnie tego typu... What the fuck? What the fuck? Aha, dobra. No, 69 ID. Bardzo fajne, polecam takie ID. O, tutaj jest Jester brzydki moim zdaniem. Taki Jester jest brzydki. Jeszcze jakieś takie brzydkie twisty. Taki Jester jest brzydki, takiego bym nigdy nie kupił. Ale ID ma niższe, ale co z tego? Taki Jester jest brzydki. No chyba że MK3, no to MK3 to już jest pół biedy. No zobaczmy, może jakieś Jestery będą ładne. Ale tego nie jestem pewien. O, i właśnie tutaj już mamy SGT. Identyczny spoiler, tylko że ten jest akurat zielony. Dobra.
Jesterów jest teraz bardzo dużo. MK2, JDM-owiec, RH1, okej. Okej, Jester, tylko że jakbym miał MK3, byłoby bardziej fajnie. Bardziej bym go chciał. I bardziej bym go zapragnął. Czyżby to miało jakieś niskie ID? Owszem, ma. Winsor. Tylko zobaczcie, jak się mało teraz osób zrobiło. Na naszym gangu. Gdzie są wszyscy? Nie mam pojęcia. MK2, MK3 perek. Polecam takie coś. Za 71. Szczerze to się opłaca. Znaczy ja nie patrzę pod demont. Po prostu, nie wiem, no na pewno montaż byłby tego droższy. Tutaj widzę czysty Jester. No ja mówię, no bardzo spoczko, tylko jakby był troszeczkę tańszy. No tutaj to już jest przesada. Troszeczkę przesada. Ale nie będę oceniał. Może kiedyś to Zrka się sprzeda. Też auto jest świetne i naprawdę. Takiego auta. Bo to... Wow. Widzę, że to jest ten taki przerobiony Sentek. Pod jakieś kombi. Brzydkie. Szczerze to brzydkie. Normalny Jester jest najlepszy. Jester, Sentinel, przepraszam. Jakby miał, kurczę, MK3 jakiś Jester i byłoby tak do 120k, chętnie bym kupił. Też ładny, tylko że no właśnie. Z tym jest lipa. Że to nie ma... O, właśnie taka Sabrunia. To jest szatan, kompletny szatan. 190 jedzie. O, tu jest Sentinel, ten taki przerobiony tak zwany. Moim zdaniem nie jest ładny. Bo nie tylko mi się tak wydaje. A tu jest Sentek. Nie, to też jest ten taki przerobiony. Tutaj infki. O. Za 108, ale ma większy przebieg. I zobaczmy sobie. 82, ja mam 83. No, 1K więcej mam. Chociaż w sumie moje burrito były miało równy przebieg. A zobaczmy jeszcze tego. Fajny, czekaj, co on ma? Ma wydech. No ma wydech.
O shit, 7K ID. O shit. No to takie coś to już pod... Może nie unikat podchodzi, ale... No. Co to jest Blade? Blade stały dach. Z hydrą. Ach, jakby nie miało, jakby miało mniej tych dodatków wszystkich, ale za to miało MK1, to bym kupował. Ja bardzo lubię lowridery. I właśnie tego typu bufków nie patrzę, jak to ja. MK1, MK2 za 145, no. No, fajne auto. I szczerze to mógłbym sobie tą ZR-kę wystawić niedługo. Czemu nigdzie? No ten jest fajny, tylko że nie ma tego MK3 cholernego. No tutaj jest MK2, MK3. No by tego MK2 nie miał, by to był demon w sensie takim. Że po demoncie. 20k, no 34. Może i dałoby radę. O, ja mam bardzo podobną. Też mam Megi. Jeszcze zobaczmy sobie ID. No, takie porównywalne, szczerze. 115 mógłbym za tyle swoje sprzedać. W sumie to troszeczkę drożej, bo ja mam progi i wlot. Tak za 25 mi się wydaje, że to byłaby dobra cena. 125k. I kupić sobie jakiegoś Jestera. No tylko właśnie lipa, że to ma MK2, a nie MK, nie MK3. Jakby to miało MK3 i napęd na 4x4, przynajmniej na tył, to brałbym od razu takie coś. Niestety. Lipa kompletna. Dobra. Dobra, czas skończyć ten odcinek, bo to już 20 minut mija. Tak więc może już nie będę odchodził z tej giełdy, ja się po prostu z wami żegnam tutaj. O tak. Tak więc ja się z wami żegnam, ja byłem, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiadomo kiedy będzie, ale cześć.